Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na rozkład kart. Dziś będzie to rozkład Masz wiadomość od niego, masz wiadomość od niej. Zaraz zobaczymy, jaka wiadomość pojawi się dla Ciebie. Pomyśl o konkretnej osobie. Już pokazały nam się karty, jakaś silna energia tutaj. Ktoś bardzo chce otrzymać wiadomość. Król Pentakli, Trygon Ziemi, Byk Panna Koziorożec. To może być wiadomość od niego, a z Pentakli to może być właśnie symbol tej wiadomości, ale to też może być konkretna propozycja z jego strony, która właśnie idzie do Ciebie. Za chwilę mm, dowiesz się, o co chodzi. Dziesiątka Pentakli to jest karta albo firmy, albo rodziny, albo takich mm, relacji bliskich sobie osób. Ym, Masz wiadomość od osoby, która wyraźnie chce jakiegoś nowego początku. Coś tutaj chce zainicjować, zaproponować Tobie. Jakieś ziarno, z którego można wyhodować nową relację albo przejść na kolejny nowy poziom w relacji już istniejącej. Asy to są nowe początki, a dziesiątka pentakli jest bardzo ambitną kartą, bo ona pokazuje cel, taki mm, osiągnięcie pełni satysfakcji z bycia w relacji z drugą osobą. Zobaczmy, co tutaj mamy. Ósemkę buław, czyli tutaj czas przyspieszy, więc to wszystko wydarzy się szybciej niż myślisz. W ósemce zawsze chodzi o zrealizowanie czegoś, znalezienia, znalezienie właściwej możliwości i doprowadzeniu pewnych spraw do końca, bo w ósemce buław buławy spadają. One wiedzą, dokąd lecą, one już wiedzą, jaki jest cel, chcą tam się znaleźć jak najszybciej. Jakieś plany tutaj trzeba podokańczać. Może tu jest jakiś pomysł właśnie na to, żeby w końcu zrealizować mm, jakieś marzenie, bo siódemka kielichów jest kartą marzeń mm, i może pokazywać, że w tej chwili jesteś w takiej energii iluzji jeszcze, bo wiesz, że są te opcje i chciałabyś, żeby to się spełniło, a z drugiej strony no jeszcze czekasz na tą wiadomość od niego, bo to właśnie może być ten moment, kiedy, kiedy ziarno znajdzie się w tym kielichu, nagle pojawi się właśnie, um, pojawią się okoliczności, które będą sprzyjały um, budowaniu y, czegoś wspólnie, bo dziesiątka pentakli pokazuje, że um, łączy Was jakiś wspólny cel. Czy to ma być założenie związku, rodziny, Czy to ma być jeszcze wejście w firmę, to, to też może być tutaj jeszcze kontekst y, życia zawodowego, współpracy, współdziałania. W każdym razie siódemka kielichów pokazuje, że jakieś marzenie będzie można ściągnąć na ziemię. Te buławy wiedzą, którą z opcji tutaj ym, należy wybrać i w końcu ty też znajdziesz ym, właściwy kielich. Karty pokazują, że przyjdzie właściwy czas na to, żeby w końcu to marzenie było, stało się rzeczywistością. Bo jeszcze na dzień dzisiejszy tutaj widać wyraźnie, że to jest tylko iluzja. I mamy rycerza mieczy, trygon powietrza, bliźnięta waga wodnik, czyli takie właśnie szybkie działanie. Tutaj może się okazać, że ty bardzo chcesz mm, realizować, zreali- będziesz chciała bardzo szybko zrealizować ten, tą propozycję. Tutaj mamy dwie, dwie energie. Król Pentakli, który jest taki spokojny, odpowiedzialny, rzeczowy, doświadczony i on wie, jeżeli, że jeżeli wychodzi z tą propozycją, to to nie jest rzucanie słów na wiatr, tylko tutaj ta decyzja jest podjęta bardzo w sposób przemyślany i świadomy. I ten król, kiedy już wychodzi z inicjatywą i kiedy składa deklarację, to możesz być pewny, pewna, że to jest coś, czym on się rzeczywiście zajmie na sto procent. Tutaj nie ma iluzji, nie ma gierek, tutaj jest taka świadomość podejmowanych decyzji. Rycerz mieczy ma w sobie trochę takiego, takiej energii osoby, która szybko chce działać, szybko chce korzystać z, z nadarzających się okazji. Czasami szybciej mówi niż myśli. Być może jesteś w takich energiach, bo to jest, to jest trygon powietrza, bliźnięta waga wodnik, osoby, która y, może chciałaby coś wymusić, coś y, przyspieszyć, y, coś y, właśnie trochę szybciej do, popchnąć do przodu, zadziałać sprytem. Jest tu dużo ekscytacji, ale też takiego właśnie bycia trochę w gorącej wodzie kąpanym, kąpaną. Tutaj ten rycerz, on ma takie przeświadczenie, że wszystko albo nic, nie ma nic pomiędzy. A ten król może chce ci pokazać, że warto trochę się zatrzymać, nie zatracić się w tych swoich y, ambicjach, pasjach, y, I skupić się bardziej właśnie na tym celu, na tym jednym kielichu, który rzeczywiście może być mega twórczy. Tutaj naprawdę może, możecie wspólnie stworzyć coś bardzo cennego dla Was obojga, bo dziesiątka pentakli to jest karta sukcesu, awansu, to jest karta takiego poczucia właśnie, że mi się udało, że dopiąłem swego. I rycerz mieczy to jest ekscytacja i takie bardzo narwane trochę podejście. Więc może tutaj jest taki przekaz, żebyś trochę zwolnił, zwolniła, żebyś bardziej skupiła się na y, współpracy, a mniej na właśnie takim, na takim ekscytowaniu się samym tylko procesem tworzenia. Rycerz mieczy pokazuje, że oboje chcecie się zaangażować w dążenie do tego wspólnego celu, po to, żeby ta wasza relacja, wasz związek odniósł sukces. Związek rycerza mieczy rozwija się, gdy istnieją właśnie te wspólne priorytety pokazane w dziesiątce pentakli, ale też trzeba mieć jasno określony cel. I ty może jesteś jeszcze w tej energii, kiedy czekasz na tą wiadomość od niego. No, ósemka buław pokazała, że to się pojawi szybciej niż myślisz i będzie możliwość właśnie tego nowego początku. To jest, jeżeli chodzi o relacyjność, o relacje romantyczne, to to może być taka deklaracja ze strony tego króla pentakli, tak? Bo to wyraźnie z jego strony popłynie ta deklaracja. Yy, a więc większe zaangażowanie w związek, przejście na kolejny etap związku albo zalegalizowanie związku. No wszystko tutaj, co pasuje do twojej, do twoich okoliczności życiowych, może właśnie być w tym przekazie. I mamy piątkę buław, czyli jest dużo emocji z tym związanych. Takie troszkę pokazane jest bicie się z myślami, bicie się z marzeniami, z emocjami. W piątce buław jest konflikt między racjonalnością a tymi sprzecznymi pragnieniami. Tutaj mamy racjonalność. Król Pentakli jest bardzo racjonalny. No nie ma bardziej racjonalnej energii. Osoby bardziej takiej właśnie pragmatycznej, uziemionej, która wie, czego chce od życia i potrafi to zdobyć, ale na spokojnie. Natomiast rycerz mieczy może właśnie pokazywać te sprzeczne pragnienia, kiedy tutaj dużo się dzieje, jest taki konflikt wewnętrzny. To może być nawet jako, pokazane jako kłótnia między wami, jakaś rywalizacja. A piątka buław no, ma w sobie dużo ognia, który może aktywować jeszcze więcej tego ognia, więc tutaj może być ostrzeżenie, Żeby zejść jednak na te niższe wibracje, żeby uniknąć energii konfliktu, bo jak wiadomo, zgoda buduje, a no niezgoda czasami nawet rujnuje, a na pewno nie sprzyja podejmowaniu ważnych, trafnych decyzji. W miłosnym odczycie piątka buław czasem pokazuje takie dumne emocje, kiedy ktoś spieszy się, żeby coś dla siebie osiągnąć. I tutaj ta piątka buław może pokazywać różnice w poziomach dojrzałości obojga partnerów. Jeden pokazał się w energii króla, drugi w energii rycerza. I tu może być taka różnica w tej dojrzałości, w podejściu do relacji, w różnica w dzielonych wartościach. Jednak karta ta nie zawsze odnosi się do konfliktów z drugą osobą. Czasami oznacza też konflikt taki właśnie, taki konflikt wewnętrzny, kiedy bardzo czegoś chcemy, a jednocześnie musimy trochę stłumić te emocje, żeby poczekać na ruch ze strony tej drugiej osoby, bo wiemy, że sami niczego tutaj nie ugramy, bo do tego tanga wyraźnie tutaj trzeba y, dwojga. I tutaj ten król tak jakby miał jednak y, karty w swoich rękach. On tutaj jest tą osobą decyzyjną. Jednak wiadomość od niego jest taka, że jest gotowy na ten nowy początek i on tutaj z tyłu głowy ma sukces, że to wszystko Wam się uda zrobić, ale tak na spokojnie. A tutaj mamy kartę głupca przy tej piątce buław, więc on, ten król może jest świadomy tego, jak bardzo pragniesz tego nowego początku, ale król buław nie, przepraszam, król pentakli nie jest w stanie wejść w energię głupca, tak? Bo on już za dużo w życiu widział, za dużo w życiu stworzył, doświadczył, żeby tak bardzo obsesyjnie skupiać się na celu. On ma konkretny plan i wie, jak osiągnąć sukces. Natomiast głupiec pokazuje, że tutaj trzeba właśnie trochę stłumić takie emocje związane z niedojrzałością emocjonalną, z taką ochotą, żeby robić wszystko spontanicznie, iść za głosem serca i mm, za bardzo się ekscytować, tracąc kontrolę nad rzeczywistością. Bo głupiec lubi porzucić planowanie, kontrolowanie. On nie lubi zmuszać się do, czy nie lubi zmuszać się do yy, czekania na właśnie ruch ze strony drugiej osoby, na decyzję z drugiej osoby. Głupiec chciałby już wszystko mieć na, na teraz. Chociaż te jego kroki są dość takie chwiejne i nie do końca pewne, to on jest tutaj w stanie wszystko zaryzykować, żeby w jego mniemaniu osiągnąć cel. Natomiast król Pentakli, on ma właśnie tą dojrzałość i potrafi trochę stłumić energię głupca, po to, żeby sytuacja była bardziej przewidywalna, a nie taka pełna nieoczekiwanych zdarzeń i niespodzianek. No, głupiec może też podkreślać różnicę wieku w tej relacji. Czasami właśnie pokazuje, że jest duża różnica wieku i w związku z tym też różne podejście do, no tego, do tych planów na przyszłość. Cel jest jeden, dziesiątka pentakli, więc to ma wszystko skończyć się właśnie sukcesem, czy założeniem rodziny, czy stworzeniem takiej relacji długoterminowej, która daje satysfakcję w takim długim okresie w przyszłości. Ale tutaj wyraźnie widać, że druga osoba jest w takich energiach y, po prostu ochoty na to, żeby ściągnąć swoje marzenia na już i nie za bardzo chce dać się y, zatrzymać w tym pędzie, tak? Bo jednak widzimy, że tutaj ten głupiec, on zachęca do nieprzewidywalności. On chce się rzucić w ten ocean emocji tak trochę bez ograniczeń. Jeżeli masz poczucie, że, że ten król pentakli rzuci się w ten ocean tak właśnie bez ograniczeń i bez przemyśleń, to może się okazać, że to jednak nie jest jego strategia na życie. On tutaj chce zaproponować Ci inny rodzaj nowego początku. Takie ziarno, z którego rzeczywiście można wyhodować relacje, ale to wszystko musi być na jasnych zasadach, przemyślane. Tutaj jest taka poważna, dojrzała strategia na to, żeby osiągnąć ten sukces i rzeczywiście w przyszłości się nim cieszyć. A głupiec ma w sobie dużo nieprzewidywalności i mm, zazwyczaj mm, nie osiąga takiej stabilizacji, bo Zbyt dużo właśnie stawia mm, na taką energię y, spontanu i nie lubi być też kontrolowany w związku. Głupiec też może być dla ciebie przekazem, że ta osoba mm, jest świadoma i chce, świadomie chce podejmować decyzje i myśli o nowym początku, ale też nie chce do relacji osoby, która będzie ją czy jego kontrolowała w tym związku poprzez na przykład takie emocje, kłótnie, wymuszania. I ten głupiec to jest właśnie może też informacja, że nie warto wchodzić w takie energie szarpania się i wymuszania czegoś na siłę, bo tu chodzi o to, żeby jednak poczekać chwilę i zobaczyć, co się stanie. Bo głupiec może być energią dobrego początku, tak? Tylko tutaj trzeba dać sobie czas na to, by ten związek okrzepł i trochę się uziemił, tak? Zakorzenił w rzeczywistości takiej realnej, nie w iluzjach, w których głupiec często lubi funkcjonować. I mamy asa kielichów przy asie pentakli, który, to są karty, które pokazują, że ten, ta osoba, o której myślisz, ona wie, czego chce, wie, czego pragnie, zna swoje uczucia do ciebie i jest tu dużo szczerości, takiej otwartości serca, ale też bardzo dużo takiego zdroworozsądkowego planowania. Więc może ten przekaz trochę przystopuje Twoją taką właśnie ambicjonalność i ochotę na to, żeby tutaj wszystko przyspieszyć, bo ten król wie, co robi. On tutaj ma dla Ciebie konkretne mm, propozycje, będą deklaracje z jego strony, bardzo na poważnie. Jest też as kielichów, więc tutaj jest dużo emocji i wszystkie płyną prosto z jego serca, więc jest tutaj i szczerość, i miłość, i otwartość, ale to są wszystko te mm, początki, więc ten król jest świadomy tego, że potrzebna jest przestrzeń i czas na to, żeby to wszystko rozwijało się właśnie powoli. Cel jest jeden, dziesiątka pentakli, także możesz być tutaj spokojny, spokojna. I jeszcze mamy asa buław, czyli jak najbardziej wszystkie żywioły są w działaniu. Wszystko idzie w kierunku fajnego, fajnej relacji opartej na wzajemnym zaufaniu, na miłości, na namiętności, na wzajemnym przyciąganiu, na tym ogniu i na potencjale, na różnych pomysłach, które sprawią, że uda Wam się zdobyć te dziesięć pentakli, ale na spokojnie. Tutaj ten głupiec nie jest energią, która sprzyjałaby mm, osiąganiu tego celu, jaki jest w założeniu osoby, o którą pytasz, bo on traktuje Waszą relację bardzo poważnie. dziesięć pentakli to jest w zasadzie mm, wszystko, co można zbudować właśnie we współpracy, we współdziałaniu, w, w relacji z drugą osobą. I mamy pazia pentakli, czyli konkretny plan na przyszłość, który będzie realizowany właśnie, kiedy ta możliwość zostanie uziemiona, zasiane ziarno i paź pentakli, czyli wspólna, wspólny plan na przyszłość. Ten paź, on wie, czego chce i zna też drogę do sukcesu. Paź buław to jest energia otwarta na działanie i na próbowanie nowych rzeczy, na poznawanie siebie nawzajem też tutaj, w tym procesie dochodzenia do dziesiątki pentakli. Paź pentakli ma w sobie dużo optymizmu i też różnych pomysłów, opcji, możliwości do tego, żeby budować relacje krok po kroku. Ta karta mówi, dajmy sobie czas i przestrzeń właśnie na to, żeby relacja rozwijała się tak organicznie. I ten król znajdzie niejedną jeszcze opcję i możliwość, żeby właśnie stworzyć dla Was najlepszą przestrzeń do tego, żeby te plany mogły być realizowane na spokojnie, krok po kroku, bez szalonych emocji, bez takiego właśnie przeciągania liny. Te asy pokazują, że ta osoba świadomie podejmuje decyzję i wie, w którą stronę wasza relacja zmierza. Ten paź pentakli to może być plan. Czasem jest to symbol dziecka, czasem po prostu plan na wspólne życie, plan na wspólną przyszłość.
I ten paź denarów też pokazuje, że ten król chciałby partnera, partnerki, która z entuzjazmem też y, będzie realizować wspólnie ten plan, bo to będzie coś opartego właśnie na tym wspólnym celu. Mogą Was też łączyć wspólne zainteresowania, wspólna pasja. To jest też taka ciekawość siebie nawzajem, ochota, żeby dowiadywać się na, na swój temat jak najwięcej. A to wszystko jest w procesie, tak, budowania tej relacji. Więc nie martw się, czy ta osoba ma szczere intencje, bo widać wyraźnie, że świadomie chce planować waszą wspólną przyszłość i widzi waszą relację, relację jako związek pełen nowych możliwości. Nie chce żyć tylko w świecie iluzji. Widać wyraźnie, że chce konkretnie y, działać. A wasza relacja przetrwa prawdopodobnie ze względu na to, że połączą was jakieś wspólne cele, zainteresowania y, i to doprowadzi was do tej dziesiątki pentakli. Paź denarów to jest też plan tej osoby, żeby jak najwięcej dowiedzieć się o tobie, o tym, o czym ty marzysz, jak widzisz waszą wspólną przyszłość, co lubisz, na co chcesz stawiać w życiu, w co się chcesz angażować, czego się jeszcze chcesz w życiu nauczyć, jakie masz w ogóle oczekiwania wobec relacji, wobec przyszłości. To wszystko jest też w tym paziu pentakli. Taka duża ciekawość ciebie i tego, żeby dowiedzieć się o tobie jak najwięcej. Ale też ten król chce pokazać siebie takim, jakim on jest naprawdę. Bo tutaj pokazały nam się karty, które y, mówią, że ta osoba stawia na autentyczność, y, na otwartość, szczerość. Y, to jest karta osoby, która chce być naprawdę twoim przyjacielem. Może też chce być twoim partnerem, czy biznesowym, czy takim partnerem na życie. Y, to już ty sobie odpowiedz na to pytanie, jakie tutaj marzenia chcesz ściągnąć na ziemię. Natomiast widać, że to jest relacja budowana na takim fundamencie przyjaźni, partnerstwa i otwartości na siebie nawzajem. Bardzo fajna energia, która pokazuje, że można świadomie budować relacje i Krok po kroku inwestować w nią i czas, i ogień, namiętność i wszystkie te uczucia, które związane są z zacieśnianiem, budowaniem więzi w relacji. Bardzo fajna energia, więc życzę Ci, żeby to wszystko y, rzeczywiście spełniło się i żeby te wszystkie propozycje jak najszybciej y, pojawiły się w Twoim życiu. Tutaj ten rycerz mieczy musi troszeczkę zwolnić i uzbroić się w cierpliwość, a y, ten plan można będzie zrealizować krok po kroku. Cel dziesięć pentakli to jest marzenie każdej relacji, która jest na takim początku. Zawsze zakładamy, że będziemy razem do końca i że uda nam się stworzyć taką rodzinę czy relację, która da satysfakcję obojgu osobom, poczucie szczęścia, ale też spełnienia. To jest też karta bogactwa czy awansu, bogatego życia, pełnego właśnie różnych możliwości, pasji, przygód, wszystko w energiach takiego właśnie doświadczania życia. No i tutaj też dzieci się kręcą i, i psy, więc tutaj jest pełnia szczęścia i radości, przynajmniej w założeniach u tej osoby to wszystko jest w tym planie. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne. Jeżeli potrzebujesz prywatnego czytania, zapraszam na kontakt mailowy. Napisz swoje pytanie. Zrobię dla Ciebie prywatny rozkład kart w formie filmiku, wyślę na Twojego maila. Dzisiaj, kochani, dla Was wszystkich wysyłamy mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.